Dzień dobry, słuchajcie, przychodzimy do Was z troszeczkę inną treścią. Ostatnio zrobiliśmy sobie ankietę na kanale, w której pytaliśmy Was, czy chcielibyście zobaczyć coś więcej z naszego całkiem nudno ciekawego życia w postaci właśnie takich vlogów. Wiecie, vlogów bez spiny, jakiś fajny montaż, bez spamowania też, to nie będzie tak, że codziennie będziemy wrzucać vlogi, to nie o to chodzi. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że część z Was przyszła tutaj, subskrybuje nas z powodów budowlanych. Przyszła tutaj w konkretnym celu, żeby dowiedzieć się tego, tego i tamtego. I my to oczywiście rozumiemy. Natomiast większość z Was zagłosowała, że byłaby ciekawa takich właśnie naszych życiowych vlogów bez spiny, więc postanowiliśmy zadziałać w tym temacie. Chcemy się otworzyć na, słuchajcie, szerszą widownię. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dlatego rach, ciach, dzielimy kanał na dwie playlisty, tak jak ktoś fajnie w komentarzu podpowiedział. Jedna playlista będzie budowlana, druga będzie taka vlogowa. Pewnie będą jakieś oznaczenia filmów, więc na pewno się połapiecie, co jest co. Jeżeli nie macie ochoty oglądać takich vlogów, doskonale to rozumiemy. Oczywiście nikogo nie namawiamy, natomiast zapraszamy, bo myślimy, że będziemy pokazywać takie ciekawsze wyrywki z naszego życia. Oczywiście, słuchajcie, to nie jest tak, że znikamy i dajemy sobie spokój z budowlanką, w sensie z takimi materiałami budowlanymi i że cały nasz kanał będzie się opierał teraz na vlogowaniu. W ogóle nie o to chodzi. To będzie nasz dodatek, a jak będzie za rok, za dwa, to zobaczymy. No dobrze, słuchajcie, za mną główny bohater dzisiejszego odcinka, jako że jest nas troje, no to co? Pixel. Większość z Was może już go widziała, no w zasadzie ciężko go nie zauważyć. Szajbusa jednego biega w tą i we w tą i kradnie różne rzeczy. Słuchajcie, przygotowaliśmy kulinarną zagadkę. My oczywiście jeść nie będziemy, natomiast mamy tutaj przygotowane, zobaczcie, produkty różnego rodzaju i zobaczymy, co ten siwy, duży jamnik lubi jeść. Także Zuzia teraz zabiera się do przygotowania i pokażemy Wam po kolei, na co się Pixel skusi, a co odrzuci. Jesteś zadowolony?
Tak, on jest gotowy.
No dobra. A słuchajcie, wsadzę tu swój łeb, bo chciałbym wam tylko powiedzieć, że nasz pies je surowe mięso, ma bardzo ścisłą dietę i generalnie bardzo dbamy o niego, więc od razu do wszystkich, którzy się będą martwić i przejmować o to, że będzie miał jakąś rewolucję, to myślę, że z tym nie będzie problemu, bo on jest przyzwyczajony do takich rzeczy. A nawet jeżeli coś się takiego małego stanie, jakaś rewolucja żołądkowa, to słuchajcie, no to jest tylko pies, a nie robimy tego, nie dajemy mu takich rzeczy codziennie, tylko właśnie raz na jakiś czas coś ciekawego dostanie, także zobaczymy.
No dobrze. Co my tu mamy?
Ser żółty, paróweczka, kawałek jabłuszka, marchewka, banan, papryka, ogórek świeży, truskawka, trochę skyru brzoskwiniowego, mięso mielone to jest głównie indyk, wołowe na gulasz i wątróbka z kaczuszki.
Dobra, to strzelaj, co zje, a co nie.
Tak, mięso zje całe, to i to. Może przy wątróbce się trochę zastanawiać. Ser zje na pewno, parówkę zje na pewno, marchewkę zje. Owoców raczej w ogóle nie zje, paprykę weźmie do buzi, ale wypluje i ogórek też wypluje.
Dobra, to teraz ja.
Tak obstawiam. I jogurt też zje.
Syr zje, parówę zje, marchewkę zje, jabłko weźmie i wypluje, banana nie weźmie, papryki nie weźmie, ogórka nie weźmie, truskawkę nie weźmie, mięcho zje, no i wyliże oczywiście cały jogurt. Czy mieliśmy rację? Zaraz się okaże.
Zobaczymy.
Co to jest?
To jest jabłuszko. Okej.
No dobra.
Zostaw.
Co tu mamy?
Marchewka. Okej. Okej. Marchewkę lubi.
Mówiłaś, że zje, czy nie?
Tak, mówiłam, że zje marchewkę.
Dobra, ja też chyba. A poprzednio?
Jabłko mówiłam, że nie, że na pewno nie zje.
A ja co mówiłem? Że też nie weźmie, czy że zje?
Chyba też, że nie.
Ja mówiłem chyba, że zje.
Zostaw. Zostaw. Okej. Okej.
On jest zestresowany, nie wie, co się dzieje.
Okej. Okej.
Dobra, no może zrobimy tak, co? Okej. No przecież jak on zawsze z ziemi je, to dlaczego ma ze stolika teraz jeść? Może będziemy kłaść mu po prostu z tego, co?
No może będziemy mu kłaść na
Nie będziemy go stresować. No mięcha jakby nie zjadł, no to by było dziwne.
banan. Siad. Siad. On wącha, do czego usiąść, co go interesuje, a do czego nie. Siad. Super pies. Okej. Okej. Jogurt. Okej.
No jogurcik pewnie.
No, brawo. Próbujemy z ogórkiem.
Ale
Siad. No, siad.
słuchajcie, my generalnie każemy mu siadać, bo on jest tak nauczony,
Okej.
że zawsze przed jedzeniem siada, więc to jest dla niego taka normalna sprawa. Nope.
Nie.
Next one.
Czekaj, zobaczymy. A nie. Parówson. Siad. No, siad. Na parówkę.
No na paróweczkę to od razu, tak.
Zostaw. Okej. Papryka.
Papryka.
Siad. No. Siad. Okej. Wątróbka. Okej. Nie, mówiłam, że wątróbkę można postanowić jednak, że nie.
Na pewno? No dobra.
No. Okej. <laughs>
To nie.
Nie będzie jedzonej wątróbki. Okej.
Od kiedy coś ciekawszego jest niż jedzenie?
Nie, nie interesuje go truskawa.
Truskawa, no gdzie? To daj mi ja zjem.
Siad. Siad.
Takie mięso, tak, daj mi, daj mi.
Okej.
Powoli.
<laughs> No. I wylizany talerz.
Co to było?
Wołowinka.
Wołowinka, no tak.
Wołowinka.
Co, mamy komplet?
Ser jeszcze tylko.
Syr jeszcze, a to jest formalność już teraz.
No. Siad.
On już wie.
Okej.
Chodź do mnie. Chodź tutaj, noga. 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 Tutaj noga. Stój. Siad. Zostań.
Super. Dobry pies. Siad. Leżeć. Świetnie, brawo, dobry pies. Siad. Nie. Siad. Daj łapę. Nie. Daj łapę. Daj łapę. Dobrze. Druga. Super. Piątka. Super. Daj głos. Nie, poczekaj. Super. Obrót. Brawo. Super pies, brawo. Żry czy nie żry? Oto jest pytanie. Słuchajcie, no dowiedzieliście się, a w sumie razem się dowiedzieliśmy, co ten gość tam lubi, a co nie lubi, mimo że jest już z nami, słuchajcie, 4 lata.
My też się dowiedzieliśmy.
No ale to tak mniej więcej chyba trafiliśmy, co?
No trafiliśmy, chociaż on wcześniej jadał owoce i warzywa.
Jak to? No, generalnie, słuchajcie, wcześniej tak, ale pozmieniały mu się smaki i teraz wygląda to troszeczkę inaczej.
Na początku. Nawet wątróbki nie chce.
Jeżeli macie jakieś czworonogi, to dajcie nam znać. Nasz budowlany piksel, jak widzieliście,
Jest wybredny.
jest wybredny, także nic na to nie poradzimy. To co? Na dzisiaj kończymy.
Żegnamy się z wami.
Do zobaczenia w następnym vlogu, takim, wiecie, luźnym, bez spiny. Jak będziemy mieli coś ciekawego wam do pokazania,
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie.
to pokażemy. Na razie.
Pa.